Witam serdecznie, Kikowy Szlak, Słubickie Łąki. Dzisiejszy Kikowy Szlak to Kikowy Szlak za 6 maja 2014. Dlatego, że wczoraj i dzisiaj spędzałem ten fantastyczny, wartościowy, jakościowy, niezwykły czas z André Blanchardem, z moim sponsorem. I pamiętałem o kikach oczywiście. Pamiętałem, że potrzebuję je nagrać, potrzebuję zrobić, ale było tak wiele rzeczy, tak wiele rzeczy potrzebnych, ważnych, niezwykłych, istotnych, że no właściwie nie mogła mi umknąć nawet sekunda, minuta to ho, ho, sekunda tego naszego spotkania ze sponsorem. Mimo że widzę się z nim na Skype'ie co 2-3 tygodnie, mimo że rozmawiamy, czasami dzwonimy telefonicznie, ale głównie na Skype'ie, to ten osobisty kontakt, to bycie razem jest tak bardzo ważne, tak potrzebne, tak istotne. I chciałem dzisiaj powiedzieć kilka słów na temat decyzji, na temat jednego z punktów, o którym André tak dużo mówił i w Poznaniu, i w Krakowie. O gotowości do podejmowania decyzji, o uczeniu się podejmowania decyzji, o tym, że żeby wyjść z takiego modułu, ja myślę, że powinienem to zrobić, ja myślę, że to jest warte, ja myślę, że oni potrzebują mojej pomocy, ja myślę, ja myślę, ja myślę, ja myślę. Czyli wyjść z tego modułu myślenia, myśliciela, do tego modułu kogoś, kto wierzy i działa, podejmuje decyzję. Ja wierzę, że to muszę zrobić. Ja wierzę, że jeśli zrobię to, to będę miał tego efekty. Ja wierzę, że potrzeba im pomóc. Ja wierzę, że trzeba zrobić to, to, to i to i to robię. Robię to tu i teraz. I nie zastanawiam się, podejmuję decyzję szybko i mam ten przywilej, żeby ją korygować w trakcie. To nie jest tak, że jeżeli już ją podjąłem i widzę, że nie przynosi oczekiwanych efektów, o, to już będę tu rozczarowany, prawda, ale muszę się jej trzymać, bo ją podjąłem. Nie, no po to jestem myślącym człowiekiem, żebym ją korygował, żebym pewne rzeczy zmieniał, żebym szedł do celu i czasami pewne ścieżki przestawiał. Na tym to wszystko polega. To jest tak bardzo ważne. Tyle na dzisiaj. Niebawem za chwileczkę Kikowy Szlak za kolejny dzień ten zaległy. Do zobaczenia. Hej.